Witajcie, cześć i czołem na zdrowym kanale ATVB. Moim i waszym gościem dzisiaj jest Paweł. Paweł Muras. Witam Cię, Pawle.
Witam wszystkich. Cześć, Artur.
Paweł, pasjonat zdrowego stylu życia. Nie od zawsze, ale od ponad 12 lat, jak sam o tym mówi. Bardzo lubi żywienie, bardzo lubi gotować, a jednocześnie i przyprawy, i oleje, i wiele innych ciekawych rzeczy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat omułka. Omułek i w tytule w drugiej części jako pokarm dla stawów. Paweł, poproszę Cię, dlaczego się mówi, że omułek to jest pokarm dla stawów?
Tak, omułek, chodzi dokładnie o omułka zielonowargowego. Jest to małż z Nowej Zelandii. Dlaczego mówi się, że jest to pokarm dla stawów? Ponieważ jego mięso tej małży, tego małża, zawiera w sobie cenne składniki, które kompleksowo są pobierane przez nasz organizm i pozwalają nam odżywiać stawy. Czyli wszystko jest w nim zawarte, nie są to izolowane składniki, czyli mamy naturalny pokarm, który po prostu sobie dostarczamy. Tak to wygląda. Małż nowozelandzki, omułek zielonowargowy, no nazwa jego pochodzi od tego, że w skorupie, ta skorupa, która jest naokoło tego mięsa, no to właśnie jest taki zielonkawy kolor ma. Wszystkie te swoje składniki odżywcze ona zawdzięcza temu, że występuje w czystych wodach przy fiordach w Nowej Zelandii. I główne takie składniki, które właśnie odżywiają nasze stawy, no bo mamy ponad 143 stawy w organizmie, więc najłatwiej właśnie je wspierać sobie dietą, czyli pokarmami. Oczywiście można inne produkty, które wspomagają nasze stawy, ale taka małża bardzo fajnie uzupełnia, bo zawiera trzy takie główne składniki, które ma w sobie. Pierwszy z nich to są glikozaminoglikany. Jest to substancja, która jeżeli organizm jest odpowiednio w nią zagospodarowany, dostarczony odpowiedniej ilości, pomaga nam regenerować chrząstkę stawową i napływa nowa maź stawowa. Ten staw jest bardziej Jest bardziej płynny, miękko chodzi, nie ma tutaj właśnie takiego problemu, jest bardziej taki jakby gąbczasty, czyli całe te stawy. No i przy spożywaniu takiej małży automatycznie nasz organizm rozdziela sobie na wszystkie stawy. Jest to bardzo fajne. To jest pierwszy ten składnik, to jest glikozaminoglikany. Drugi główny składnik to są kwasy krzemowe, które też naturalnie występują w tej małży. I trzeci to są kwasy omega, ale również ta małża oprócz tych trzech głównych składników zawiera mnóstwo mikroelementów, minerałów, które pobiera po prostu z czystych mórz.
Czyli dożywia nasz organizm, tak?
Tak, czyli dożywia. Ogólnie szacuje się, że jeden taki małż nowozelandzki więcej wartości odżywczych daje niż 20 ostryg, które są wyławiane tutaj w Europie. Więc jest ciężko dość nam świeże jeść, tym bardziej w naszym klimacie to jest nie są to popularne owoce morza, a ze świeżymi to już w ogóle jest problem. Więc jest kilka, najczęściej taki omułek zielonowargowy nie jest przewożony do nas, do Polski jako świeży. Chyba tylko raz udało mi się gdzieś znaleźć mrożony, przy czym no nie wiemy dokładnie, jak on długo jechał, ile był mrożony, ile wartości zachowanych. Najczęściej są robione z niego koncentraty. Z koncentraty wymrażane na zimno. Ja też za chwilę też opowiem, jak wygląda taka hodowla i dlaczego to stosowanie takiego preparatu jest bezpieczne.
A jak go się stosuje?
Tak, no to może powiemy, to jest tak, mamy, już powiem Ci.
To jest w formie proszku, płynu
Najczęściej jest to koncentrat w proszku, czyli po zebraniu tych małż one są wymrażane, czyli robi się na zimno koncentrację. No tutaj różne stężenia mogą być, tam do 5 do 1 jest najlepsze, już takie wysokie stężenia. I taki koncentrat można łatwo zamknąć próżniowo i przewieźć dalej. I to stosuje się wtedy, można stosować profilaktycznie, ale też jeżeli ktoś ma jakieś niedobory właśnie w stawach, w chrząstce stawowej, mazi brakuje, to fajnie sobie uzupełniać. Tym bardziej, że jeżeli chodzi ze stawami też, no, często to słyszymy od klientów, jest tak, że to nie tylko dotyczy problemu ze stawami starszych osób, gdzie ten staw jest zdegenerowany no, przez całe życie, ale no, często nawet już 30 lat, jeżeli ktoś ma, czasami jak uprawiamy sport jakiś bardziej zawodowo, to te stawy też cierpią. To, co spożywamy, bo niestety dieta czy przetworzone produkty też mogą działać zaparnie nasze stawy i też ją degradują, zanieczyszczenie środowiska, które mamy, więc no, jest tego dość sporo.
i mało wody.
I mało wody, tak, i te stawy później no, nie pracują tak jak mają, jest coraz mniej tej mazi stawowej, ocierają o siebie, więc warto sobie jakoś to uzupełniać.
Ale to można odbudować? Czy można chrząstkę całą tą stawową można odbuduje się?
Odbudować, tak. Chrząstka się odbudowuje, tak. To jest ten. Jeżeli odpowiednio organizm jest odżywiany, bo tu chodzi o całą dietę, jest odżywiany, to wtedy chrząstka się powolutku odbudowuje. Pierwsze co, no to napływa ta maź stawowa. To jest główne, że jeżeli brakuje tej...
Pierwsze to przestają nas boleć stawy.
Tak.
<laughs> Dlaczego przestają boleć?
Mhm.
Bo chrząstka się odbudowuje i to, co mówisz, ta cała maź już jest, tak?
No, działa jak olej, tak można powiedzieć, jak taki smar, olej naturalny.
To jak silnik.
No, <laughs> nie pojedzie, tak, będzie...
Silnik bez oleju nie pojedzie, a nasze stawy
Też muszą mieć, bo inaczej no, to się wszystko będzie ocierać i stąd powstaje ból. Jeżeli chodzi o badania, no to pierwszy raz w 70. latach odkryto właśnie działanie omułka zielonowargowego. Bardzo wcześniej nawet był podawany już do zwierząt, bo jeżeli chodzi o działanie tego omułka, to na wszystkie ssaki działa, więc często jest używany dla psów, kotów, koni również, no i dla ludzi. Tutaj właśnie z producenta, którego my korzystamy, są produkowane również w wersji dla zwierząt. I jak sprawdzaliśmy składy, to
pewnie takie same.
<laughs> nie różniły się niczym, tak. Tylko wiadomo, muszą odpowiednio tam znakowane i oznaczenia muszą być stosowane. I tak, jak w ogóle takie małże są bezpieczne, jedynym przeciwwskazaniem takim, którym no, nie spotkaliśmy się jeszcze do tej pory, jest uczulenie na mięczaki. Przy naszej diecie, która jest raczej uboga w owoce morza, raczej mamy mały z tym kontakt, nie występuje to. Ja powiem szczerze, że nie miałem jeszcze ani klienta żadnego. Klient tutaj nam nie zgłaszał tego, a już naprawdę dość długo tutaj prowadzimy w ofercie ekstrakty z małży nowozelandzkiej. To jest właśnie te uczulenie na mięczaki. A tak tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, możemy to śmiało spożywać. Taki surowiec jest bezpieczny, dlatego że uprawia się go właśnie w Nowej Zelandii, na fiordach nowozelandzkich. Są to czyste wody i najczęściej to jest w takich zatokach, gdzie jeszcze się kontroluje, żeby żadne zanieczyszczenie z oceanów nie dopłynęło. A taka małża ma też w sobie taki system obronny, że jeżeli doszłoby do jakiegoś zanieczyszczenia, no to ona jest w stanie się na jakiś krótki okres zamknąć i nie dopuszczać do siebie i nie pobierać z wody zanieczyszczeń. Wiadomo, taka małża dziko występujące, no to po jakimś czasie i tak musi się otworzyć, żeby tam pobrać pożywienie, ale do paru dni jest w stanie się chronić. W Nowej Zelandii wykorzystuje się takie uprawy, że na takich beczkach pływających przy właśnie zatokach wypuszcza się na dół liny i te małże się oblepiają. Około 2 lata jest okres dojrzałości i wtedy się pobiera, otwiera na świeżo i od razu się je właśnie chłodzi, czyli tam wymraża się je na zimno i robi się koncentrat.
Taki koncentrat, który my oferujemy, jest właśnie w stężeniu 5 do 1. I mamy taki właśnie mniej więcej preparat, może pokażę, jak on wygląda. On jest kapsułkowany, czyli ten proszek z tej małży jest w środku.
Mhm.
Otoczka to jest tylko żelatyna wołowa i otręby ryżowe tutaj, żeby wilgotność się nie dostawała, więc skład jest czysty, nie ma żadnych dodatków. Po otwarciu czuć bardzo małżą. Tutaj <laughs> mogę zwrócić uwagę, że no czuć, to jest czuć wakacjami, tak.
Czuć wakacjami. Do wakacji jeszcze daleko, jesteśmy w zimie, mamy mrozy, a po otwarciu czujemy się jak na wakacjach.
Więc gdyby ktoś miał styczność, nie przejmować się tym zapachem, no dla większości osób jest nieprzyjemny, no bo jednak świeża małża nie tam ma swój jakiś tam swój zapach.
Czyli otworzyć do dzioba i szybko połknąć i popić wodą.
Tak ma być. I popić wodą i tyle. Nie jest najgorzej, naprawdę to.
Tam widzę, że to jest 170 kapsułek. Jak to się w ogóle stosuje?
To w jednej kapsułce właśnie mamy 500 mg koncentratu. Stosujemy od 1000 do 1500 mg koncentratu dziennie. To jest 2-3 kapsułki.
Czyli 2-3 kapsułki.
To jest taka ilość, która organizm dobrze przyjmuje. Przy większych ilościach można przez jakiś krótki czas, ale nie ma takiej konieczności, dlatego że no, organizm po prostu przyjmie, ile ma przyjąć, resztę będzie wyrzucał z siebie. Już przetrawi.
To tak jak witamina C.
Tak, no, tyle, ile ma przyjąć.
Przyjmuje, resztę wydali.
Tak, więc lepiej przez dłuższy okres przyjmować w mniejszych dawkach, żeby nasycić ten organizm, niż od razu powiedzmy takie dawki szokowe stosować.
Czyli najlepiej jedną kapsułkę dziennie.
Można przy profilaktycznym.
Przy profilaktycznym.
Przy profilaktycznym
A jeżeli kogoś już bolą te stawy, to rzeczywiście 3 dziennie.
to 3, tak, 3 dziennie. Okres, po którym poczujemy jakąś różnicę przy takim koncentracie, no to jest około 3 miesiące się zakłada.
3 miesiące.
3 miesiące stosowania. To jest...
To nie tak, że weźmiesz kapsułkę i już stawy nie bolą.
Nie, <laughs> to nie jest kapsułka przeciwbólowa, to jest, no tak naprawdę mamy tylko ten właśnie odbudowa, a to musi trwać.
Odbudowa, a to potrzebuje procesu.
To, no wiadomo, te 3 miesiące jest umowne, uśrednione, bo u kogoś to może być miesiąc, jeżeli ma mniej, a jeżeli ktoś, no nie wiem, 20 lat, bo powiedzmy tak w cudzysłowie, pracował na zdegenerowanie stawów, no to trudno się spodziewać, że to będzie od razu efekt.
Mhm.
Może to być po pół roku, ale faktycznie działa to bardzo fajnie i regeneruje. Mamy mnóstwo pozytywnych opinii. Naprawdę zdarzały nam się telefony od klientów, którzy dzwonili i mówili, że naprawdę nam dziękują, że to jest bardzo duża poprawa.
No myśmy jak wprowadzali ten produkt na początku, to na życzenie paru klientów, którzy znaleźli to u naszego producenta, myśmy tego nie mieli w ofercie, no i dopiero jak usłyszeliśmy, że jak to działa, poczytaliśmy więcej, coś takiego jest i działa, no to poszło dalej i teraz no, jest to jeden z naszych, powiedzmy, głównych produktów, który cieszy się największą popularnością.
Że coś takiego jest i działa. Mhm.
No i także regularnie ludzie...
No proszę, no proszę. To wiesz co, a tak się zapytam Ciebie, bo jeżeli się mówi o stawy, czyli o te wszystkie sprawy tutaj ruchowe, to cały czas mówi się o kolagenie, a to jest omułek.
Mhm.
Powiedz, czy to w ogóle można to jakoś porównać?
Raczej tak, no nie będę się za dużo na temat kolagenu wypowiadał, no bo też nie znam się aż tak dobrze na tym. Można nawet stosować, wydaje mi się, że bez problemu równocześnie to.
Mhm.
Różnica między jaka jest omułka, bo to skupię się na omułku, jest to, że nie jest to wyizolowany jeden składnik, tylko jakby mamy wymrożoną całe mięso tej małży, czyli całego tego małża mamy i wszystko działa synergicznie ze sobą, bo często jest tak, że to, co natura stworzyła, nie jest izolowane.
Mhm.
Działa to tak, nawet jeżeli tam są mniejsze dawki sobie, że dużo lepiej działa na nasz organizm, nasz organizm traktuje to naturalnie i dużo lepiej wchłania. Więc to jest, myślę, że taki główna różnica i co wyróżnia właśnie omułek zielonowargowy. Czyli im preparat, jeżeli kupujemy z omułka, to żeby był jak najmniej przetworzony, bierzemy tylko koncentrację, nie powinno się używać skorupy, która to jest po prostu chityna, no wiadomo, jest odrzutem.
Mhm.
Używamy tylko właśnie z tego środka. Z małży nowozelandzkiej można też produkować balsamy. To często też ten ekstrakt, ja może pokażę, mamy też właśnie od tego samego producenta
Też? Czyli balsam na zewnątrz, tak?
balsam. To jest na zewnątrz. Tutaj bardziej bym polecał...
Na zewnątrz. A czy odnośnie tego są jakieś przeciwwskazania, bo o tym już mówiłeś, ale że na przykład, że ktoś bierze jakieś farmaceutyki lub jeżeli ktoś ma jakieś inne schorzenia.
Tak? Mhm.
Czy są jakieś takie przeciwwskazania odnośnie tego?
Nie, jeżeli chodzi o omułka, nie będzie.
Nie.
Do tego to jest tak, jakbyśmy świeże małże jedli.
Czyli jak ktoś ma tam problem, nie wiem, przykładowo z nerkami czy z wątrobą, to nie, to normalnie można stosować.
Można stosować jedynie właśnie to jest te uczulenie na mięczaki.
Tylko to.
To jest tylko to. No ale wiadomo, ja zawsze polecam i tak słuchać swojego organizmu, bo każdy organizm jest inny, więc warto zaufać sobie, jeżeli coś nie pasuje, no to tego nie przyjmować.
Tak. Dobrze, a to podczas jedzenia, przed jedzeniem, po jedzeniu, rano, wieczorem?
Nie ma większego takiego znaczenia, najważniejsza jest regularność. Żeby jak robimy sobie taki 3-miesięczny czy półroczny, to regularnie, żeby nie pomijać.
Mhm. To regularnie. Nie to, że raz na 3 dni.
Nie, nie, to Jeżeli chcemy, żeby to dobrze zadziałało, to regularnie. Wiadomo, że jak czasami zapomnimy jakiś pojedynczy dzień, no to nie przejmujemy się i możemy śmiało dalej przyjmować.
Mhm.
Ja nawet dla swojego pieska też tak raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie trochę tego koncentratu mu podaję.
Ale piesek mówił ci, że bolą go stawy?
Nie, ale można profilaktycznie jak najbardziej używać. Często w różnych takich, powiedzmy, nawet karmach premium jest dodawany odrobina, ale to tam mamy 1% czy coś takiego.
Aha, czyli tak minimalnie.
Więc śmiało, minimalnie tak. Więc też za dużo nie używamy, ale bardzo fajnie polecić.
A balsam na zewnątrz.
A balsam na zewnątrz i
Smarujemy się po całości.
balsam raczej ja polecam tylko w momentach, jeżeli to jest jeden staw, na przykład kolano, biodro, ten, który najczęściej nam dokucza, bo najczęściej z tych wszystkich stawów, które mamy, no to kolana, biodra, nadgarstki, no to jest takie najczęstsze i nadgarstki, no to wtedy można stosować.
A, w ten sposób. Biodra i kolana. Tak, i nadgarstki. Mhm.
I to jest tak, że on...
I też 3 miesiące, czy na przykład po tym balsamie już mamy następnego dnia ulgę?
Nie, to jest tak bardziej od razu działa, ale to jest najlepiej stosować od początku, on troszkę przenika, więc ta ruchowość będzie lepsza, troszkę przeciwzapalnie zadziała, ale jeżeli chcemy taką pełną regenerację, no to lepiej koncentratem.
Mhm.
To balsam my zawsze polecamy najlepiej na początek, albo jeżeli to jest tylko uraz, to można wtedy tylko balsamem, to jest w zależności jak to sobie dobrać. Ale jeżeli taka pełna regeneracja, no to ja polecałbym bardziej koncentrat wewnętrznie, żeby organizm sobie sam rozprowadził i odżywił odpowiednio swoje stawy.
Mhm.
Przy takim stosowaniu właśnie preparatów z omułka, no bo on fajnie działa regeneracyjnie, czyli regeneruje chrząstkę stawową, regeneruje, napływa nowa maź stawowa, więc tutaj często przy takich problemach ze stawami występują stany zapalne. Stany zapalne, które prowadzą właśnie do degeneracji chrząstki stawowej i tutaj jest dobrze wyciszyć. Omułek też ma działanie przeciwzapalne, ale nie jest aż tak silne jak niektórych innych roślin czy przypraw i tutaj bardzo fajnie jest sobie to przynajmniej na początku przy takiej suplementacji dołączyć. Jednym z takich silniejszych działań przeciwzapalnych to jest żywica z kadzidłowca indyjskiego, to jest Boswellia serrata, bo też to jest parę gatunków kadzidłowca. Najsilniejsze i tutaj jeżeli były jakieś badania prowadzone, próby, to tylko właśnie na odmianie Boswellia serrata. Taki ekstrakt z żywicy właśnie możemy przyjmować i on bardzo fajnie wycisza stany zapalne w organizmie, między innymi stawów, ale nie tylko, bo jeżeli mamy stany zapalne w jelitach, w mięśniach, to też będzie wyciszał, więc to jest fajnie sobie tak powiedzmy równolegle wprowadzić, przynajmniej na początku. Bardzo fajnie synergicznie działa. Kwasy bosweliowe też dokładnie tam działają w tym kadzidłowcu. Najczęściej taki kadzidłowiec jak przyjmować, no to są ekstrakty, czyli wybijana jest ta żywica w postaci tabletek.
No bo jeżeli mamy już taką suchą żywicę, to używa się jako kadzidło, ale to już wtedy jest, no wtedy bardziej zapachowo, tylko można gdzieś powiedzmy jakoś okadzać, ale to już takie działanie bardziej <laughs> dodatkowe na zmysły działające. Bardzo fajnie również do tego działa, to jest afrykańska roślina przeciwzapalnie, czarci pazur, diabelski pazur czasami nazywana. I to jest hakoroś, która właśnie rośnie w Afryce i ona zawiera harpagozydy, które też działają przeciwzapalnie. I tutaj najczęściej też on jest stosowany w balsamach. Jest stosowany w balsamach, żelach, czyli nawet tutaj można stosować sobie koncentrat z omułka odbudowująco, to wspierać, wmasowywać właśnie ekstrakty z tego czarciego pazura. Bardzo fajnie również żywokost działa, maści żywokostowe jako przeciwzapalny, arnika z ziół. My oferujemy też taki balsam właśnie, który jest na bazie z hakorośli, diabelskiego czarciego pazura, z dodatkiem arniki i żywokostu. Więc często nawet polecamy, żeby łączyć te dwa preparaty naprzemiennie. Dzika róża. Dzika róża również działa przeciwzapalnie. I tutaj, bo najczęściej nam się kojarzy dzika róża jako dostarczanie witaminy C.
Tak.
Tak, to jest taki, powiedzmy, no myślę, że przez wszystkich najbardziej znany preparat, ale też tutaj w Danii zostało odkryte, że dzika róża, jeżeli mielimy pestkę razem ze skórką, tylko tutaj nie możemy przekroczyć 40 stopni Celsjusza, ma zawarto galaktolipidy, chyba nie pomyliłem nic, mam nadzieję, <laughs> które działają przeciwzapalnie. I więc tutaj dziką różę sobie można tak stosować. No najlepiej, jeżeli mamy wysuszoną, a czasami też są właśnie dostępne, są sproszkowane dzikie róże, to wtedy używamy, dodajemy sobie, nie wiem, do jakichś potraw.
A u ciebie jest róża?
Mamy, tak, mamy dwa rodzaje róży.
W firmie NOMAK?
Prowadzimy, obydwie w wersji to są suszonej, sproszkowanej. Jedna to jest 100% dzikiej róży i ona tutaj bardziej ją właśnie polecamy jako właśnie stany zapalne, wyciszanie. To można dodawać do śniadania, już posypujemy różne rzeczy, koktajle. I mamy drugą dziką różę, to jest dzika róża mieszana z różą rdzawą. I tutaj też jest działanie przeciwzapalne, ale więcej witaminy C. Tu mamy właśnie rosa canina i róża rdzawa. Dwie mieszanki, obydwie są uważane jako dzikie róże, no troszkę inne działanie.
Tak, tutaj mamy właśnie te dzikie róże, które można stosować. To jest bardzo fajnie sobie cały czas gdzieś do diety wprowadzać. I jest jeszcze na przykład z ziół, tutaj jak wspominałem jest arnika, ale na przykład wiązówka błotna. Można sobie parzyć herbatki z wiązówki błotnej. Ona też działa przeciwzapalnie, a dodatkowo na przykład przy jakichś przeziębieniach też można sobie stosować jako zioło.
Czyli odporność.
Czyli odporność, tak. No bo jeżeli też spada na odporność, to
Całe życie poprawiamy naszą odporność.
no, tak trochę to tak wygląda właśnie. No, a jeżeli dobrze się odżywiamy, mamy dobre wartości odżywcze, no to ta odporność jest wysoka i nasz organizm też nie potrzebuje wtedy takiego wspomagania. I dodatkowo właśnie, tak jak wspominałem, jeszcze przyprawy. Bardzo fajnie jest sobie różnego rodzaju przyprawy wprowadzić, między innymi cynamon cejloński.
Tak, o cynamonie jest odcinek z Pawłem.
Tak, o cynamonie
To omawialiśmy stosunkowo szczegółowo.
tak, tutaj właśnie więcej, ale dodatkowo właśnie jeszcze tak dopowiedzieć, to używając cynamon działa nim przeciwzapalnie, co też właśnie pomaga nam przy zapaleniach stawów. Można też silniejsze działanie ma olejek cynamonowy, olejek eteryczny. To wtedy jest właśnie izolowany, jeżeli mamy dobrej jakości olejek, to też można sobie stosować. Tutaj właśnie też niedawno wprowadziliśmy do oferty marki Tisserand wysokiej jakości. Można stosować imbir, który działa przeciwzapalnie, też w dużych ilościach, bardzo fajnie, razem z cynamonem, tak.
Razem z cynamonem.
Imbir,
Kurkuma.
kurkuma, tak, i kardamon. Wszystko do kawy, do jakiegoś koktajlu.
I wszystko do kawy.
Można sobie zrobić złote mleko, teraz bardzo fajny to jest przepis.
I jeszcze z olejem kokosowym do kawy.
I jeszcze z olejem, jak najbardziej.
I kawa kuloodporna.
Więc śmiało. Ale przy takich przyprawach warto zwrócić uwagę, żeby to były przyprawy, które są suszone w niskich temperaturach i mielone powoli mechanicznie. Chodzi o to, żeby nie przepalać przypraw. No bo może być tak, że w większości przypraw robią na szybko, więc żeby te właściwości, które są w danej przyprawie, zostały zachowane. Czyli tak jak mamy kurkumę, jeżeli jest suszona w niskich temperaturach, więcej kurkuminy znajduje się w środku, a to właśnie ta kurkumina odpowiada za działanie przeciwzapalne. Więc tak jak mówiłem, do tego omułka, który działa regeneracyjnie, można sobie właśnie, najlepiej sobie jakąś taką dietę cały czas przeciwzapalną używać.
Zacząłeś mówić o przyprawach, a jest już moja pora jedzenia, to zrobiłem się głodny, <laughs> jeżeli chodzi o przyprawy. Także fajnie, dobrze. I to tyle.
No, myślę, że to tak można głównie.
I to tyle w tym odcinku.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, Pawle.
Dzięki również i do usłyszenia.
Czytajcie, czytajcie Harmonię. Wiele ciekawych informacji zdrowotnych. I wszystko to, co mówił Paweł, jest na jego stronie. Firma jest NOMAK. I serdecznie zapraszam na stronę atvbe.pl w zakładce Studio Handlowe Sklepy. Tam są sklepy z rabatami i od firmy NOMAK również jest rabat dla Was, dla widzów ATVB. Jeżeli chcielibyście sobie coś nabyć dla siebie, czy przyprawy, czy omułek, czy olej kokosowy, wejdźcie na stronę atvb.pl, przejdźcie przez rabat, czyli przejdziecie na stronę i już. I korzystajcie, i korzystajcie. Słoneczka, radości i uziemiajmy się. Wszystkiego dobrego. Pa! Witajcie, kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.